Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki dla Mariki Sznajdrowskiej z okazji zajęcia pierwszego miejsca w konkursie. W nagrodę teraz będzie piosenka. Marika lubi sport, a sport jest super fajny, fantastyczny, kapitalny. To super fajny sport. O, taki zdrowy sport, fantastyczny, kapitalny. Sport jest super, bardzo fajny. Dziękuję. Jeszcze raz gratuluję zajęcia pierwszego miejsca Marice i spełniania wszystkich marzeń, dużo szczęścia, radości, powodzenia i wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i wszystkiego naj, naj, naj. Pozdrawiam, na razie, cześć.